Ustawić minimalny skok urządzenia, obracając pokrętło regulacji skoku w kierunku wskazywanym przez symbol minus. Upewnić się, że ruch wykonywany przez trzpień jest minimalny. Obrócić pokrętło regulacji skoku w kierunku wskazywanym przez symbol plus. Sprawdzić, czy zwiększył się skok trzpienia. Nakręcić nitonakrętkę na trzpień, upewniając się, że kołnierz nitokrętki styka się z głowicą oraz że trzpień wystaje na około 2 mm. Wykonać pierwszy cykl roboczy, sprawdzając, czy odkształcenie jest niewystarczające. Należy zwiększyć skok. Nakręcić nitonakrętkę na trzpień, przywracając jej prawidłowe położenie. Konieczne jest dalsze lekkie zwiększenie odkształcenia. Odkształcenie optymalne.